Podczas spotkania Towarzystwa Przyjaciół Sieradza zaprezentowano czytelnikom drugie wydanie książki Sieradzcy zakładnicy autorstwa Józefa Szubzdy i Jana Pietrzaka. Książka przedstawia losy 20 sieradzan zamordowanych przez Niemców w pierwszych tygodniach okupacji.
Ta książka nie jest powieścią, to nie jest nic przyjemnego, być może nic radosnego, ale jest na pewno bardzo ważna ze względu na swoją treść, a zwłaszcza ze względu na osoby bohaterów. Te osoby bohaterów służyły miastu, budowały go, a oprócz tego dali to, co mieli, oddali swoje życie. Takich ludzi trzeba nie tylko szanować, trzeba je znać, bo oni są fundamentem, na którym my żyjemy.
Mnie poproszono o napisanie biogramów, to znaczy krótkich życiorysów tych wspaniałych ludzi, 20 zakładników. Powiem szczerze tak, że już wcześniej coś tam na ten temat pisałem, głównie pisałem nie o samej martyrologii, nie o samej zbrodni, ale o ludziach, którzy tam wtedy 14 listopada 1939 roku na Sieradzkim Kirkucie zostali zamordowani. I po prostu zgromadziłem materiały, poszukałem jeszcze więcej, co można było i okazało się, że to wszystko, co udało się zebrać, zostało w tej książce zamieszczone.
Publikacja została poprawiona edytorsko, uzupełniona o dodatkowy rozdział, w którym spisano wspomnienia bliskich zakładników, a także fotografie m.in. z promocji pierwszego wydania książki.